Vinny the Great One sets his man at the blue line, takes the slap shot.
Wini wspaniały pokonuje przeciwników i wpada, strzelając bramkę.
Oh, Mag wheel roller hockey madness!
To jest hokej.
Time for a face-off. Face-off?
Zdejmij tę maskę. Maskę?
Face-off? That makes me think of Plutarchians.
To mi przypomina o Plutarkianach, a kiedy o nich myślę, mam ochotę prać.
And when I think of Plutarchians, that makes me want to Whoa, he explodes around the board.
Eksplozja energii.
No one calls me face in a face-off.
Nikt nie będzie sobie ze mnie żartował.
Hey, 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 take it easy or take it outside.
Albo się uspokoicie, albo na dwór.
Oh, he eludes the tail check. He shoots!
Strzał i bramka.
Shoot! He scores! Oh, <laughs> hey, but the crowd does not go wild.
Nie słychać, by tłumy wiwatowały.
That look was sudden death.
Spojrzenie śmierci.
Hey, why the glare stare, Charlie girl?
Dlaczego tak groźnie patrzysz?
I don't know which is more broke, guys, this garage or me.
Bo nie wiem, co wygląda gorzej, warsztat czy ja.
I got debts piling up and no way to pay them off.
Długi ciągną się za mną jak tasiemiec, a demolując warsztat wcale mi nie pomagacie.
You guys messing up my garage is not helping. I'm gonna go lie down.
Pójdę się położyć, mam zły dzień.
Omega Guild City, bros.
Czuję się współwinny.
I kind of feel sort of responsible.
Yeah, you know, we're gonna have to pony up for the damage on the
Będziemy musieli jakoś zapłacić za straty.
Yeah, with what? You getting an allowance these days?
Czym?
Well, there's only one responsible course of action.
Dostałeś zasiłek? Pozostaje nam tylko jedno.
Don't say it. Don't say it.
Tylko nie to.
Oh, I got a bad feeling about this.
Mam złe przeczucia.
Yeah, man, we're gonna have to get jobs.
Będziemy musieli poszukać pracy. Motomyszy z Marsa. Marsjańscy kaskaderzy.
No, man, it just ain't right.
Tak nie może być.
We were born to ride free.
Urodziliśmy się wolni.
Hey, riding free is a whole lot different from a free ride, Vincent.
Wolność to nie to samo co darmocha.
I mean, somebody's got to pay for the fix-up of Charlie's garage.
Ktoś musi zapłacić za naprawę warsztatu.
Let's see here. Sewage inspector, toxic waste taster.
Co my tu mamy? Kontroler ścieków, kiper odpadów toksycznych.
Hey, wait a second, bro.
Mamy za wysokie kwalifikacje.
Director Jack Romano seeks stunt cyclists for his action-adventure movie filming in Chicago.
Patrzcie. Reżyser Jack Romano poszukuje kaskaderów na motorach do filmu przygodowego w roli głównej Rod Van Hamme.
And it stars Rod Van Ham.
Rod Van Ham?
To dopiero akcja.
Mega motorcycle machismo!
Pamiętacie kraciasty sport?
Did you see Blowing Up Part 2? Awesome, yo, bike!
Super!
Ooh, I can just picture me gunning my engine.
Już sobie wyobrażam, jak pruje motorem z 70 mm.
Peeling out 70 millimeter pounds out!
A publiczność słucha.
The audience is listening. Oh, man.
Litości.
Strength.
I'll be Jack.
Jeszcze tu zrzucę, wymłócę, nie wrzucę.
Oh, wait, I'll be Mac. No, I'll be Flack. I'll be Flack. No, wait.
Zaraz, nie mówcie.
Oh, don't tell me.
Sam wiem.
I do know it. It'll come to me. It's,
Back?
Cut.
Back.
Cięcie.
Yeah, that's it. I'll be back.
Wrócę. Jeszcze tu wrócę.
You thick-headed thespian.
Cięcie, ty cienka pało.
Oh, why must the genius of my cinematic stylings always be compromised by imbecilic actors?
Dlaczego taki geniusz jak ja musi pracować z takimi głupimi aktorami?
I am not an actor.
Nie jestem aktorem, tylko gwiazdą kina akcji.
I am an action star.
Actually, you're an addle-pated, asinine idiot with all the talents of a tortoise.
Jesteś tumanem, osłem i idiotą z talentem żółwia.
Sir? You were wonderful, my dear boy. Call my special effect now!
Zawołajcie ekipę od efektów.
There they go, just like the boss said.
Jadą, zupełnie jak szef przewidział.
Bust the budgets.
Yeah, autograph hell's all right.
Kolejka po autografy.
I think Limburger'd give these goons a day off sometime.
Limburger mógłby im czasem dać wolne.
Hey, they know stars when they see them.
Od razu zobaczyli gwiazdy.
Well, let's make sure they see them.
Zaraz zobaczą ich o wiele więcej.
Triple split, bros.
Rozdzielamy się.
Hey, bros, how about Operation Sit?
Może operacja Siedząca kaczka?
One of my favorites.
To moja ulubiona. No to kwaczemy.
Bad, bro.
Got anything to say before we blast you?
Chcesz coś powiedzieć, zanim cię zdmuchniemy?
Looks like your duck hunt laid an egg for us.
Wasza kaczka zniosła jajko.
But hey, while you're stargazing, we gotta go get discovered.
Musimy dać się odkryć.
That last scene was a complete and utterly unmitigated disaster.
Ostatnia scena była tragiczna.
Look at that building.
Spójrzcie tylko. Cały budynek zniszczony.
Decimated, demolished, destroyed. It was beautiful.
Prześlicznie.
But why come is we making a movie?
Dlaczego kręcimy teraz filmy? Nie rozumiem.
I don't get it.
You perforated pustule.
Wyjaśnię ci.
Allow me to explain.
Jako producent mogę zachowywać się nieodpowiedzialnie.
As a film producer, I can act irresponsibly, destroy entire neighborhoods, blame it all upon faulty pyrotechnicians.
Mogę burzyć całą okolicę, a potem zwalić winę na głupich pirotechników.
Yeah, and everyone will think it's part of the movie.
A wszyscy będą myśleć, że to scena filmu.
Boy, I love showbiz.
Przemysł rozrywkowy jest wspaniały.
Yes, it does sing with a certain auteur's vision, doesn't it?
Pasuje do mojej wizji.
Now, scene 27A.
Scena 27A.
The helicopter lands rather heavily on the roof of the warehouse.
Helikopter ląduje, raczej ciężko, na dachu magazynu.
Mr. Limburger,
Yes?
The biker mice got by his bus.
Myszy przerwały blokadę i jadą do pana.
They're on the way to your chute.
Dearie me.
Tak jak przewidziałem.
Just as I anticipated when I planted that ad.
Nadarza się szansa zniszczenia tych myszy i Chicago za jednym zamachem.
A chance to destroy Chicago and those blasted mice as well. However, it appears they have slipped past my security specialists.
Niestety, udało im się przedrzeć przez blokadę mojej służby bezpieczeństwa.
Grease Pit, see to it that those treadmill traipsers have a featured role in this scene.
Tłuściec, dopilnuj, by te szkodniki dostały rolę w tej scenie.
Huh?
In your own limited vernacular, my dear boy.
W tłumaczeniu na twój ograniczony język oznacza to rozwal je na strzępy.
Blast them biker mice!
Ow! We're gonna be stars!
Będziemy gwiazdami, a co najważniejsze, zapłacimy za
More importantly, we're gonna be able to pay Charlie to go back for damage in the garage.
Yeah, so let's go find this Romano guy and strut our stuff.
zniszczenie warsztatu. Znajdźmy więc tego Romano i do roboty.
If them mice want to get into show business, they're gonna have to 10%, let's have lunch, baby, and grease a few palms.
Skoro chcą się dostać do filmu, proszę bardzo, ale 10% dla mnie. Może zjemy razem obiad i wytłuścimy kilka talerzy?
Cue the copter.
Uwaga, helikopter. Akcja.
Action!
Roger Wilco, 10-4! <laughs> Banzai! Look, that copter's out of control.
Patrzcie, helikopter spada.
Let's rock.
Niech gra muzyka i gaz do dechy.
Make that rock and slide.
A raczej decha w dół.
Whee! I feel a pain coming on.
Już za chwilę poczuję ból.
Man, I heard an in-your-face advertising.
Słyszałem o reklamach na żywo, ale to już przesada.
This is ridiculous.
Whoa, writing's on the wall, bro.
Zawsze chciałem pisać po ścianie.
Let's toast the cheesy ad.
Usmażymy kilka tostów.
Hey, this isn't in the script.
Tego nie było w scenariuszu.
I'd like a rewrite.
Proszę o drugą kopię.
Well, just doing our bit for urban beautification.
My też chcemy, by nasze miasto było ładne.
Let's motor, bros. We still gotta make the casting call.
Szybciej, musimy jeszcze zadzwonić do personalnego.
Oh, hey, guys. Oh, where are you?
Gdzie jesteście?
Guys? Want it?
Drobne ogłoszenia?
No. The mice working?
Myszy w pracy?
This I gotta see.
Muszę to zobaczyć.
Boom! <laughs> We're ready for the building blast.
Jesteśmy gotowi rozwalać budynek.
Are the pyrotechnic preparations proceeding properly?
Pirotechnicy przygotowani?
Pity that a few innocent citizens may lose their homes in this shot, but sacrifices must be made for art.
Szkoda, że kilku obywateli może stracić dach nad głową, ale czego się nie robi dla sztuki?
<clears throat> Now, ready on the set.
Gotowi?
Act on! Rat! The vermin appear to have vanquished my oil-bearing associate.
Zdaje się, że szkodniki unieszkodliwiły mojego olejaka.
Hey there, Mr. Romano.
Pewnie pan nie wie, ale jesteśmy nowymi kaskaderami.
<laughs> You don't know it yet, but we are your new stunt cyclists.
Yeah, because you need the best.
Chciał pan najlepszych, poza tym potrzebujemy pracy.
Besides, we need the gig. Nonsense! I do all my own stunts.
Sam wykonuję sceny kaskaderskie.
See?
Widzicie?
Yes, well, <laughs> I'm dreadfully sorry, but I'm afraid we can't employ anyone without a resume.
Strasznie mi przykro, ale nie zatrudniamy bez referencji. Chce pan referencji?
Well, hey, you want resumes? <laughs> We got our resumes here.
Mamy je ze sobą.
Show 'em, bros. Let's rock.
Pokażemy mu. Niech gra muzyka i gaz do dechy.
Annihilate those.
Unicestwić ich.
Wow! Hey, they're putting us through quite a test.
Ostry test.
That's just special effects.
To tylko efekty specjalne.
Real special.
Bardzo specjalne.
Let's give him a show.
Urządźmy im pokaz.
References available upon request.
Referencja na życzenie.
You know, mister, some of your effects are a tad too real.
Niektóre z tych efektów wyglądały zbyt realistycznie.
Well, you wandered unauthorized into a pyrotechnics rehearsal.
Wtargnęliście na próbę pirotechników.
Well, after all that, I figure you owe us a job.
Powinien nas pan teraz zatrudnić.
I'm afraid all the positions have been filled.
Niestety mam już pełną obsadę.
Now, please leave the set so we can demolish it.
Zejdźcie z planu, żebyśmy mogli go rozwalić, albo każę was usunąć.
Or I'll have you removed. Capiche?
Catch that rank reek, bros?
Poczuliście ten smród?
Yeah, sweet as last week's fish stew.
Słodki jak zdechła ryba.
Should go back, pound him, and stop his action.
Powinniśmy wrócić i wygarbować mu skórę.
I want this edifice exploded!
Akcja! Ten gmach ma eksplodować. 60 sekund do wybuchu.
Destruction?
Wybuch?
There are citizens in that building.
Tam są ludzie.
Oh, let's rock and rescue!
Niech gra muzyka i na ratunek.
Crew, remove those meddling morons from the set!
Zabrać tych idiotów z planu.
Hey, check it out, guys.
Patrzcie.
Golf cart's packing a nuke.
Meleksy zagrodziły nam drogę.
Well, let's play through.
I use my 5 1, 2, 3, 4.
Musimy się przebić. Skorzystam z pomocy pięści.
Nah, this shot needs a...
Tu trzeba fachowca.
Oh, holy one!
I po krzyku.
Yo, everybody out!
Wychodzić.
<laughs> Oh, do I have a knife for command or what?
Ma się ten posłuch.
Whoops. <laughs> Water hazard.
Na pomoc!
Don't worry, ma'am.
Spokojnie, już jadę.
Burn rubber, biker boy!
Gaz do dechy, chłopcze.
I don't think I hit my mark.
Chyba nie trafiłem.
Can we please do another take?
Możemy powtórzyć?
These three cyclists today have performed an amazing real-life stunt, rescuing would-be victims of a horrible special effects accident.
Ci trzej motocykliści dali popis sztuki kaskaderskiej, ratując niedoszłe ofiary straszliwego wypadku.
Let's pound that cheese now.
Rozwalmy ten ser na miejscu.
No can do, bros.
Nie.
Limburger's got permits.
Ma na to pozwolenie i zbyt wielu świadków.
There's too many uninformed witnesses.
Gliny by nas aresztowały.
The cops would bust us, not him.
Yeah, best thing we can do now is hang tough and keep the damage minimal.
Możemy jedynie zacisnąć zęby. Jeszcze się odegramy.
We'll get our chance.
So tell us, Mr.
Jakie przedsięwziął pan środki, aby uniknąć podobnych wypadków?
Romano, what steps have you taken to ensure there are no more accidents during the shoot?
Zatrudnił nas, żebyśmy mieli na wszystko oko.
Oh, well, he's hiring us.
To keep an eye on.
Zaoferował wysokie wynagrodzenie.
Extremely generous Salary, I might add.
Is this true, Mr.
Czy to prawda?
Romano? You hired these three heroes to handle your stunt work?
Zatrudnił pan tych bohaterów, aby wszystkiego doglądali? Tak.
Yes, absolutely. Can't put a price on safety and all that.
Na bezpieczeństwie nie można oszczędzać.
Excuse me a moment.
Przepraszam na chwilkę.
Ciao. Carbuncle, devise a heinous disaster for those frustrating furballs.
Przygotuj dla futrzaków jakąś katastrofę, dopilnuj tylko, żeby wyglądała na artystyczny wypadek.
Bear in mind, it must appear artistically accidental.
Oh, creative destruction is my forte, your hammy cheesiness.
Destrukcja to mój konik, wasza szynkowa serowość.
I want their next stunt to be so exciting, so dangerous, that those mice never work in this town again.
Ich popis ma być tak niebezpieczny, że już nigdy nie będą pracować w tym mieście. I to dosłownie.
Literally. <laughs> Well, my dear doctor, have we crafted a suitably creative demise for those biker mice meddlers?
Masz już w pogotowiu odpowiednią niespodziankę?
Yes, your cream-filled centerman.
Tak, wasza kremowa centralność.
Good. Describe it to me in lurid detail.
Opisz mi ją szczegółowo i powoli.
The guy's trailer should be here somewhere.
Gdzieś tu powinien stać ich wóz.
And then the mice parachute from 10,000 feet through a hail of enemy fire.
A potem skoczą na spadochronach z 3000 metrów w ogień nieprzyjaciela.
Has potential, I like it.
Dobre.
And if they survive that, they'll still have to deal with Rod Van Ham.
Dodatkową atrakcją jest spotkanie z Rodem Van Hamem.
I better warn him.
Muszę ich ostrzec.
The mice against Rod Van Ham?
Myszy kontra Van Ham?
How could that puff-muscled poseur be the slightest threat?
Ten nadmuchany pozer nie stanowi żadnego zagrożenia.
Ah, because this is the new improved Rod Van Ham.
Ale ten jest ulepszonym Van Hamem.
A diode here, a control circuit there, and at last, a real action hero.
Tutaj dioda, tam scalak. I oto prawdziwy bohater.
Now these are what I call action accessories fitting for a hero.
To są akcesoria prawdziwego bohatera.
I told you I would be slack.
Mówiłem, że jeszcze tu wrzycę, to znaczy wrócę.
No, slack.
Oh, I thought you said he'd be perfect.
Mówiłeś, że będzie doskonały.
Blast it! I'm a scientist, not a miracle worker.
Jestem naukowcem, nie cudotwórcą.
Stand aside, my fans wait.
Na bok. Fani mnie oczekują.
Oh, deliciously delectable, Doctor.
Wyśmienicie.
Now, destructively demolish downtown whilst I downsize the stunt mice department.
Zniszcz teraz miasto, a ja pójdę przygotować pokaz myszy.
Hey, guys, open up. It's me, Charlie.
Otwórzcie.
Hey, Charlie!
Zobacz.
Check it out, babe.
Jesteśmy gwiazdami.
We're stars now!
Machniemy scenkę?
How about making a scene?
Forget it, Vinny. I dated a movie star.
Nic z tego. Raz umówiłam się z gwiazdą i okazał się egoistycznym osłem.
He's an egotistical jerk.
Well, I bet you wasn't anyone awesome enough to have worked with Rod Van Ham.
Ale on na pewno nie pracował z Van Hamem.
He was Rod Van Ham.
To był Van Ham.
You dated Rod Van Ham?
Spotkałaś się z nim? To legenda.
Yeah, in his own mind.
Nie tylko on tak o sobie mówi.
Kind of like somebody else I know.
Well, surely you don't mean moi.
Masz na myśli mła?
<laughs> That lumpy lungfish Limburger's gonna sick 'em on you guys.
Limburger chce go na was nasłać.
Van Ham's coming after us?
Van Ham przeciwko nam?
Yo!
Spokojnie.
Don't worry, Rod's all show and no go.
To tylko aktor.
He got voted most likely to wimp out in high school, but that director is Limburger in disguise.
W szkole zawsze dostawał wciry. Ale reżyser to Limburger w przebraniu.
The stunts are a trap. Hey, don't sweat it, sweetheart.
Ten pokaz to pułapka.
We know.
Spokojnie, wiemy.
So you're not gonna jump?
Chyba nie skoczycie.
Yeah, we gotta jump, Charlie girl.
Musimy.
Yeah, as soon as we do a stunt, Limburger's gotta pay us.
Jak skoczymy, Limburger nam zapłaci, a my tobie.
And we can pay you.
Guys, you're worth more to me than a whole garage.
Jesteście dla mnie więcej warci. Nie musicie tego dla mnie robić.
Don't do this on my account.
Hey, we pay our debts, Charlie.
Zawsze spłacamy nasze długi.
Come on, let's do it.
No, do roboty.
Hate it when they act.
Nie lubię, kiedy tak się zachowują.
Yeah, first recorded planetfall without a spaceship.
Pierwsze lądowanie na planecie bez statku.
This'll get a record for sure.
Rekord mamy w kieszeni.
Let's rock and ride.
Niech gra muzyka i gaz do dechy.
Ripcords!
Pociągnąć za wyzwalacze.
Seems about right.
What a lovely recipe.
Niespodzianka. Doskonała recepta. Ciasto ze szczurów.
Cue the
Przygotować działa.
Oh, lucky stiffs.
Szczęściarze.
Come on, you masochistic mutoid.
Chodź tu, masochistyczny mutancie.
We've got Central Chicago to...
Musimy wysadzić Chicago.
Whee!
Scene's heating up.
Dolatujemy.
Improv time, bros. Swinging!
Obrót i przyłożenie.
Touchdown!
Wild Mouse coming.
Dzikie myszy nadchodzą.
blast!
Niech to.
Cue the couch!
Wywołać aktora. O ile można go tak nazwać.
If one can call him that.
Whoa, this is the guy Charlie said was a wimp?
A Charlie mówiła, że to słabiak.
She must have got some tough school.
Może chodziła do ciężkiej szkoły?
Afraid we gotta recast this scene. Take this guy out.
Musimy zmienić scenę i stuknąć faceta.
Whoa! <laughs> Now this is going to be a movie!
To dopiero będzie film.
Time to limit this release.
Zmniejszymy nakład.
<laughs> I'd like to thank the Academy.
Chciałbym podziękować kuloodporne ego.
Talk about your bulletproof egos.
Excuse me, Mr. Ham. How about an action shot?
Przepraszam, czas strzelić małe zbliżenie.
Close up.
Whoa! Uh-oh, bros. Looks like a bummer ending.
To już chyba koniec.
Hey, Rod, remember me?
Rod, pamiętasz mnie?
Miss Congeniality?
Rzuciłeś mnie dla Cindy Klusek na studniówce.
On prom night.
Chciałam się teraz odpłacić.
Payback time.
Man, remind me not to tick her off.
Przypomnij mi, żebym jej nie rzucał.
Will somebody call my agent?
Czy ktoś może zawołać mojego agenta?
Wonderful work, Jake.
Doskonale, biorę to.
It's a take.
To raczej my bierzemy.
Well, sweetheart, the only thing we're gonna take from you now...
Is our paycheck.
Dawaj czek.
Oh, I'm afraid all I have is cash.
Mam tylko gotówkę.
Cool, because your credits are rolling.
Świetnie, bo właśnie leci
Time for the big
Fade out, Limburger.
lista płac.
Yeah, we're pulling the plug on this production.
Kończ ujęcie, Limburger. Wyciągamy wtyczkę.
I fear you're too late, my eerie end.
Za późno. Doktor jest już w drodze z ładunkami wybuchowymi.
You see, the good doctor is headed downtown with the detonation devices even as we speak.
We gotta cut that scene, bros.
Ktoś coś mówił o wybuchowej naturze?
We'll settle your stake later, Limburger.
Musimy przerwać to ujęcie.
Let's ride.
Go get 'em, guys.
Dokopcie im.
Ah, that felt
Od razu mi lepiej.
Those repulsive furballs are on our tail.
Szybko, futrzaki siedzą nam na ogonie.
Arm the bombs for immediate detonation.
Nastaw bomby na natychmiastową detonację.
Oh, goody.
Uwielbiam sceny pościgu.
I love a chase scene.
As long as it doesn't bomb.
Dopóki nie wybuchają.
Let's cut this one short, bros.
Pojedźmy na skróty.
That's beauty, boss.
Ale zabawa.
Just like the 5th of July.
Zupełnie jak 5 lipca. Zostaw mnie samego.
Hey, we're sorry about your garage, Charlie girl.
Przykro nam z powodu warsztatu.
But this should buy some new wallpaper.
Będziesz mogła za to kupić tapety.
Wallpaper?
Za to wybuduję nowy warsztat.
Man, I could build the Taj Garage with this much dough. You guys should get full-time jobs.
Powinniście znaleźć sobie jakąś stałą pracę, ale z filmem koniec.
Yeah, we're gonna retire from the movie business.
Retire?
Dlaczego?
Why?
No challenge.
Za mało dreszczyku.
That works too easy.
Pokazy kaskaderskie są za łatwe.
Yeah, too easy on us.
Za łatwe dla nas, a za ciężkie dla miasta.
Hard on the city.
No cóż, taka już nasza mysia natura.
Hey, what can we say, sweetheart? It's a mouse thing. That's the end, people.
I to by było na tyle.
<laughs> I love show.
Uwielbiam przemysł rozrywkowy.